Wzmocnij siebie i wzmocnij swoją odporność psychiczną. Zapraszam. Żyjemy w takich czasach, gdzie narzekamy wszyscy na dosyć dużą niestabilność, prawda? Mówimy, no jest pandemia, różne rzeczy się dzieją wokół, czujemy się często zagrożeni, bardzo podnosi się poziom napięcia, stresu, lęku. Bardzo wiele osób teraz uskarża się na różnego rodzaju zaburzenia lękowe, depresyjne. Cały szereg rzeczy po prostu wpływa na to, że jesteśmy destabilizowani i bombardowani złymi newsami. I tutaj ja dostaję mnóstwo pytań na temat tego, jak kształtować odporność psychiczną i czy można ją wzmocnić. Już nagrałam dla Was jeden odcinek na ten temat i tak jak powiedziałam, nagram pewną serię, abyście mogli zobaczyć różnego rodzaju recepty, które zostały sformułowane przez znanych ludzi, przez jakieś instytuty badawcze, czy też autorów książek, czy też po prostu, które są efektem moich przemyśleń. Natomiast, tak jak Wam już wcześniej kiedyś mówiłam, nie ma jednej recepty, która działa dla wszystkich. Potrzebujemy znaleźć tą swoją strategię, potrzebujemy znaleźć i ułożyć sobie, o, tak byłoby lepiej, swoją strategię, która składa się przynajmniej z 5 elementów, aby tą, posłuchajcie, naszą odporność psychiczną wzmocnić, bo ją można wzmocnić, natomiast trzeba działać tutaj bardzo świadomie, biorąc odpowiedzialność za swoje życie. Wiecie, nagrałam taki odcinek, który się nazywa Syndromem ofiary. Czyli po co mam próbować, bo przecież i tak się nie uda, bo jestem taka biedna, jestem biedna, bo i tak nikt mi nie pomoże. I to jest takie kółko, możecie do tego pójść. Tego staramy się uniknąć, posłuchajcie. Staramy się wziąć życie w swoje ręce, bo to jest najlepszy sposób, aby dostać pomoc. Kiedyś znałam takie harcerskie zdanie, które mówiło, jeśli potrzebujesz pomocy, pomóż sobie sam. <laughs> W jakimś sensie jest to prawda, ponieważ nawet jeżeli idziemy do innych ludzi po to, żeby nam pomogli, to jednak musimy do nich pójść, tak? Musimy podjąć tą decyzję, żeby nam pomogli. Więc w jakimś sensie to my jesteśmy tymi inicjatorami i mamy to poczucie sprawczości w naszym życiu. Myślę, że najgorsze, co może nam się przydarzyć w tych trudnych czasach, to jest takie poczucie, że już nie mam żadnej kontroli, nie? Zwłaszcza w lockdownie moglibyśmy popaść coś takiego. No skoro ja już nie mogę chodzić na siłownię, skoro ja nie mogę chodzić do centrum handlowego, to tamto dzieci nie chodzą do szkoły, to już nie mam żadnej sprawczości. Słuchajcie, zawsze mamy jakiś poziom sprawczości w życiu.
Chociaż dodam, że bardzo wiele osób miało to bardzo utrudnione. Niemniej jednak chciałabym Was uczulić na to, że jakby nie możemy sobie odebrać tego poczucia, że jednak to my mamy ostatecznie sprawczość w życiu, bo jeżeli utracimy to poczucie sprawczości, zazwyczaj też nasz mózg zaczyna się blokować i przestajemy myśleć kreatywnie. A to jest najgorsza rzecz, jaka może nam się przydarzyć, ponieważ de facto, wiecie, w każdej sytuacji możemy wymyślić coś takiego, coś małego, coś dużego, coś przesunąć, coś przełożyć, coś przewartościować, tak, aby jednak mieć ciągle sprawczość w życiu. No ale jaki jest w takim razie kolejny taki sposób na kształtowanie odporności psychicznej? Znalazłam w necie oczywiście, a gdzie indziej, taki sposób Gottman Institute, który został opublikowany i tak właśnie sobie pomyślałam, że bardzo ciekawe zestawienie, które może być dla Was inspirujące, bo pamiętajcie, szukamy inspiracji, szukamy wiedzy, szukamy informacji. Po co? Jeszcze raz to powtarzam, żeby zbudować strategię, osobistą strategię, spisać ją sobie, a potem ją realizować i uzyskać nowy poziom siły odporności psychicznej. Tak jak już mówiłam, idziemy na siłownię, na początku jest nam bardzo trudno znieść, trudno jest nam się dostosować, trzęsiemy się i po pewnym czasie te same rzeczy przychodzą nam z łatwością. Słuchajcie, mózg jest neuroplastyczny. Ja to ciągle powtarzam, będziecie to ode mnie ciągle słyszeli. Mózg tak naprawdę jest w stanie dostosować się do bardzo różnych rzeczy. W momencie, kiedy zbudujemy dobrą strategię, dobrą strukturę, wierzcie mi, możecie mi zaufać, jesteście w stanie pewne rzeczy zmienić i zmienić swoją percepcję świata i być adekwatnie silnym do tego, co się dzieje. Bo nie mówię, że na początku. Na początku możemy jęczeć, narzekać, ale w sumie, gdy podejmujemy działania, naprawdę jest duża szansa, że nam się to uda. Dlatego też powiem Wam, co tutaj oni proponują. Jest tutaj, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem różnych rzeczy, które oni proponują. Więc tak. Pierwsza rzecz. Praktykuj dbanie o siebie. Ja mam takie ulubione zdanie. Jeżeli ty nie wierzysz w siebie, nikt w ciebie wierzyć nie będzie. Które jest analogiczne do tego, że jeżeli ty o siebie nie zadbasz, rzadko kiedy ktokolwiek o ciebie zadba. W taki sposób, jaki powinien. Bo nikt nie jest mindreaderem i nie czyta w twoich myślach, Tak? Posłuchaj, no to tak, to tak, to tak. Nie, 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 nie. Ty po prostu w taki zasadniczy sposób musisz wiedzieć, wiecie, na przykład jesteś sową, możesz później chodzić spać, to dłużej śpi. Jesteś skowronkiem, dostosuj rytm spania do siebie. Dieta, odpowiednia ilość wody, to przecież wszystko należy do ciebie. Nie można czekać, że ktoś się tym zajmie, tak? Zresztą nagram specjalny odcinek na temat 4 filarów zdrowego życia, bo po prostu to, co widzę w praktyce, to jest naprawdę na konsultacjach, naprawdę są takie filary i można spokojnie, będąc naprawdę rozsądnym i planując pewne rzeczy, żyć naprawdę w dobrej jakości życia. Następna rzecz, którą oni proponują, to jest to, żeby po prostu utrzymywać relacje z innymi ludźmi. To jest ciekawe, że w tym drugim filmiku, według Ellisa, który nagrywałam, tam też on mówił o mocy relacji. Wiecie co? Bo tak jest po prostu, my jesteśmy zwierzętami stadnymi. To jest kolokwializm, pamiętajcie. Więc potrzebujemy innych ludzi. Relacje dodają nam siły, dodają nam pewności, dodają nam spokoju, ale musimy o nie dbać. To znowu nie jest tak, że wiecie, ja siedzę, nikt do mnie nie dzwoni, nikt do mnie nie przychodzi, nie, ty zrób coś, ty wyjdź do innych ludzi, ty zapisz się na jogę, nie wiem, zapisz się na jakieś kółko fotograficzne, na Facebooku jest mnóstwo grup, jakakolwiek grupa, nawiązuj relacje. To tak samo ja mówię, że ty jesteś odpowiedzialny za 100%, 50% każdej swojej relacji, nie? Czyli, że tak powiem, po prostu co? Trzeba się ruszyć. Następna rzecz, to tutaj oni doradzają jedną rzecz, aby pisać dziennik, pamiętnik. Więc ja nagrałam specjalny odcinek na temat pamiętników i tam mówię o różnych rolach pamiętników. Ja jestem ogromną zwolenniczką bardzo wielu osób, które konsultowałam przez jakiś dłuższy czas, stosowało pamiętnik i po prostu, posłuchajcie, petarda. Oczywiście nie wszyscy. Oczywiście nie wszyscy. Są różne rodzaje pamiętników, więc tam ja mówię o różnych rodzajach pamiętników. Skorzystajcie z tego, zastanówcie się. Nawet nie zdajecie sprawy, dla jak wielu osób po prostu to, że wypiszą emocje, a dzisiaj się czuję taki niespokojny, a dzisiaj to, a dzisiaj to, a dzisiaj tamto, piszą, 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 piszą i to nie tak, tylko normalnie na piechotę, powoduje takie obniżenie emocji i generalnie, gdy wypisują, potem się okazuje, że tak naprawdę te emocje są związane z jedną rzeczą, a te emocje to jeszcze prowadzą do tego i się łączą z tym i potem jest takie, wow, ja rozumiem, po co ja żyję, tak? Dlatego nie dziwię się, że oni tutaj to zamieścili, ponieważ ja uważam, że pisanie pamiętników jest po prostu jest petarda. Większość osób, moim zdaniem, powinna w jakiś sposób notować różne rzeczy. Jedni powinni robić, wiecie, pamiętniki starych emocji, je palić i drżeć i kończyć rozdział życia. Inni powinni pamiętniki wdzięczności, jeszcze inni pamiętniki emocji, ale Kurczę, jeżeli dzisiaj masz problem, nie, z odpornością psychiczną, może to jest dobra podpowiedź dla Ciebie. Nie wiem, ale rozważ to. Oni tutaj też proponują nam, żeby ograniczyć bycie z różnymi rzeczami. Oczywiście moje filmiki możecie <laughs> oglądać. Chodzi o urządzenia. Wiecie, ekran, te sprawy. Ja myślę, że stanowczo za dużo czasu spędzamy, za mało selektywnie podchodzimy do treści, za dużo zabiera to czasu i też bardzo to niebieskie światło strasznie rozregulowuje nasz mózg, który zasługuje na znacznie większy szacunek niż zazwyczaj my go obdarzamy. Dlatego też no myślę, że tego punktu chyba nie muszę dla Was, nie? Rozwijać. Następna rzecz. Zwróć się ku swoim emocjom w sposób, który jest bez oceny, tak? Czyli bez takiego krytycznego, znowu się czujesz, znowu płaczesz, no znowu jesteś załamana. Wszystkie filmiki moje o emocjach mówią o tym, że do emocji trzeba podchodzić z dużą cierpliwością i miłością. Pamiętajcie, nie jesteśmy błędem do naprawienia, ale cudem do odkrycia. Jest łatwiej wprowadzić zmiany w każdej sferze, gdy my przychodzimy tam z akceptacją. Oczywiście dodam, że mam filmiki też o wewnętrznym dziecku. Zajrzyjcie sobie tam, że to jest nasze emocje, to bardzo często jest takie coś, z czym myśmy się nauczyli rozłączać w dzieciństwie, w różnych sytuacjach i wtedy my po prostu nie mamy kontaktu i ze sobą samymi. Dlatego też skontaktowanie się na nowo z tym wewnętrznym dzieckiem, czy z emocjami, jak zwał, tak zwał, jest szalenie ważne dla Twojego dobrostanu. Będzie bardzo trudno podnieść kondycję Waszą psychiczną, tak, odporność psychiczną, jeżeli jesteście permanentnie rozłączeni ze swoimi emocjami. To jest po prostu bardzo trudne, bo de facto bardzo trudno będzie wziąć większy ciężar na siebie w momencie, kiedy nie radzimy sobie z emocjami na takim zupełnie podstawowym poziomie. Następna rzecz, i tu ja uważam bardzo ważna, gdzie where focus goes, energy flows, czyli tam, gdzie pójdzie Twoja uwaga, tam też pójdzie Twoja energia. I tutaj uważam, że gdy zajmujemy się z naszymi pasjami, ustanawiamy cele i dążymy do tego z całej siły, planujemy, podejmujemy kroki, ewaluujemy, znowu planujemy, znowu podejmujemy kroki, wówczas wyzwala się w nas ogromna energia, ponieważ twórczość, kreatywność, czy też biznesowe podejście, bo niektórzy robią w ten sposób kasę, ale to także jest, wiecie, robienie kasy naprawdę wymaga kreatywności, naprawdę wymaga myślenia, naprawdę wymaga takiego, wiecie, ułożenia sobie różnych rzeczy. Ludzie, którzy są byle jacy, rzadko kiedy robią duże pieniądze, no chyba że wygrywają w totka, ale ci z kolei wiecie, że w ciągu 2-3 lat wszystko przeputują, nie? Już tego nie ma. To są badania na ten temat. Dlatego też, żeby dbać o zdrowie psychiczne, to trzeba z jednej strony być w pokorze do swoich emocji, a z drugiej strony naprawdę planować czas, kiedy mówimy, planuję osiąganie moich celów, jaki mogę zrobić mały krok na dzisiaj. To jest tak, jak ja zawsze lubię powtarzać, że jak możemy zjeść słonia? Po kawałku. Kęs za kęsem. I tak samo możemy zrobić z każdą rzeczą w naszym życiu. Stawianie długofalowych celów, stawianie krótkofalowych celów, co mogę zrobić dzisiaj, planowanie w tym odpoczynku, planowanie dokształcania się, pogłębiania wiedzy. Posłuchajcie, to jest ta rzecz, nie? Która nas trzyma w równowadze. My jesteśmy po prostu istotami kreatywnymi. W związku z tym bardzo, bardzo warto to pilnować, aby nasze życie było kreatywne. Przynajmniej według tego Gottman Institute. No i oni ostatnią rzecz, którą proponują, to jest to, aby porozmawiać z profesjonalistą, czyli chodzi tutaj o to, żeby się edukować. Ja osobiście myślę, że psychoedukacja jest po prostu absolutnie rzeczą kluczową. Ja nie mogę Wam tego, że tak powiem, podkreślić zbyt mocno, że jeżeli my jesteśmy ludźmi samoświadomymi, wiemy różne rzeczy na swój temat i ciągle się kształcimy, nie? Ciągle się kształcimy, to naprawdę kształtuje to bardzo mocno naszą odporność psychiczną. Gdy cały czas inwestujemy w naszego zdrowego dorosłego, tak? Czyli zdrowy dorosły to jest taka osoba, która konstruktywnie podchodzi do problemów i właściwie o siebie dba, czyli o tą stronę emocjonalną, o wewnętrzne dziecko, to muszę Wam powiedzieć, każda taka rzecz, gdy my korzystamy z porad profesjonalisty, nie wiem, idziemy na terapię, idziemy na terapię grupową, czy też to stosujemy autoterapię, czytamy książki, rozwijamy się, to po prostu niesamowicie wpływa na nas wzmacniająco, a przecież o to chodzi. Więc podsumowując, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 kroków, tak? Gottman Institute do tego, aby być odpornym psychicznie. Nie wiem, może Was coś zainspirowało tutaj, mam nadzieję. Może najbardziej inspirującą myślą będzie dla Was to, że możecie podnieść tą odporność psychiczną, bo bardzo często jest tak, że w wyniku tych różnych zdarzeń my po prostu tracimy jakby nadzieję na to. Więc muszę Wam powiedzieć, naprawdę, posłuchajcie, naprawdę możecie podnieść swoją odporność psychiczną. Spiszcie sobie przynajmniej 5 elementów, nie wiem, z tego filmiku, z poprzedniego. Macie 200 filmików na moim kanale, posłuchajcie, o wdzięczności, o afirmacjach, o medytacji, o tych wszystkich rzeczach, które mogą Wam pomóc Zaczerpcie edukacji, wzmocnijcie się, spiszcie to i ruszajcie w jakimś nowym kierunku, a Wasz mózg będzie Wam bardzo za to wdzięczny, a wasze życie będzie naprawdę zupełnie inne. Oczywiście proszę Was o komentarz na ten temat pod filmikiem, o łapkę w górę, o to, żebyście zostawili swoją subskrypcję, nacisnęli dzwoneczek, bo na moim kanale ciągle dzieje się coś ciekawego. Dziękuję Wam bardzo. To na tyle dzisiaj. Hej!